Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Długie Struny. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci szybki i prosty sposób, jak zagrać piosenkę Manewry Jacka Kaczmarskiego. Bez ruchu każą tkwić nam tu. Jak długo nie pamiętam już. Brak nam powietrza, słów i snu. W gardłach zaschniętej śliny kurz. Jak okiem sięgnąć w strony dwie. Okopów linie ciągną się. A my czekamy, mija czas. I do ataku wciąż nie posyłają nas. Powiecie, śpieszyć się nie ma gdzie. I to jest prawda, co tu kryć. Lecz gdy w okopy nas się śle, to kiedyś atak musi być. Jedna jest tylko droga stąd, gdzie horyzonty wrogie się mglą. Inaczej zaś polowy sąd, a dać się swoim to jest gruby błąd. Wszak to manewry tylko są. Na wzgórzach lornet błyszczą szkła. Wszystko jest strategiczną grą, w której brać udział muszę ja. Kolega pyta raz po raz, co będzie, jeśli trafią nas? Odpowiedź jedna musi być: po prostu nie będziemy żyć. Krzyk i ruszamy do ataku na odsłonięte stoki wzgórz. Wokół wybuchy czarnych krzaków, dym, huk i nic nie widać już. W głowie panicznie mi się trzepie, jak w klatce ptak spłoszony puls. Więc żyję, czy to naboje ślepe, czy może to ślepota kul? W tym miejscu zatrzymuję się. Gdzie jest przyjaciel, gdzie jest wróg? Nie widzę go, on widzi mnie. Strzał, ból! I lecę z nóg. Leżę przy ziemi, trzymam twarz. Swój własny oddech czuję z niej. Z dali, co mój wchłonęła wrzask. Idą sanitariusze trzej. Co chwilę słychać suchy strzał. Wstrzymuję przerażony dech. To tych, co przeżyli boju szał. Dobija tamtych trzech. Już są tuż, tuż. Zastyga mi. Podchodzą, nachylają się. Widzę znajome twarze trzy. Strzał!
Dobili mnie. Zbudź się. Otwieram oczy. Pole. Kolega. Okop. Flagi żerć. Zwrot. Wciąż czekamy na swą kolej. Żyjemy, śniąc śmierć. Okej, na samym wstępie skupmy się na biciu, które wygląda następująco, jak na poprzednich filmikach widzieliście, czyli takie powolne otwieranie ręki wszystkich palców po kolei. Tak? I gramy to. I tak się przewija w całej piosence. Jeżeli chodzi o bicie, to tyle. Będę Wam pokazywał dalej następnie, jak grać w poszczególnych momentach i zaczynając. Gramy tak. Gramy takie... Za każdym razem, kiedy uderzamy, trzymamy akord, a kiedy nie uderzamy, puszczamy. I teraz na początku gramy bez ruchu, każą tkwić nam tu i przechodzimy z amol na demol. Albo jeżeli myślę, że to będzie prostsze i też będzie lepiej brzmieć, po prostu puszczamy, czyli bez ruchu, każą tkwić nam tu, czyli gramy, pusta struna, gramy, pusta struna. Jak długo, nie pamiętam już. I w demolu gramy, gramy, demol, dokładamy na trzecim progu ostatnią strunę i na zmianę. Czyli bez ruchu, każą tkwić nam tu, jak długo nie pamiętam już. Brak nam powietrza, słów i snu, w gardłach zaschniętej śliny kurz. I tutaj gramy tak, przy F-dur, a w tym momencie gramy, czyli gramy cały czas w dół. Tak? I zobaczycie wszystkie akordy razem y, z tekstem będą w opisie, więc nie będziecie musieli tego gdzieś szukać po internecie. Y, Co można więcej powiedzieć? No, same przejścia są następujące, jak widzieliście, jest I to chyba byłoby na tyle, dlatego że nie ma tutaj więcej co tłumaczyć. Po prostu musicie powoli sobie przewijać moment, jak gram i, i, i tak będzie, myślę, najprościej. E, jeżeli nie, piszcie w komentarzach, ja oczywiście e, nagram, nagram to po raz drugi. I jeżeli chodzi o końcówkę, gramy następująco biciem piórkowanym od struny drugiej do piątej, czyli zbudź się, otwieram oczy, pole, kolega, okop, flagi żerć. I później już gramy zwrot. Wciąż czekamy na swą kolej. Żyjemy, śniąc śmierć. Tak wygląda całe zakończenie. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jak oceniacie, czy dobrze wytłumaczyłem. Jeżeli nie, to po prostu nagram to jeszcze raz, dlatego że dzisiaj nie mam tyle czasu, żeby to nagrywać. Trzymajcie się ciepło, hej!